Cześć, chciałam dzisiaj Wam pokazać, co dostałam od Mikołaja warsztatowego. Tak, jak mi się prezent. Jak na złość. No, oglądamy razem.
A przecież ja już to obejrzałam.
Bo ja potrzebuję tłumacza.
No, dawaj. No. To chodź, rozpakuję, pokażemy, co to jest. To jest do scrapbookingu. No daj.
Do scrapbookingu?
Tak. Zaraz pokażę. Tu jest taka. To są takie z takiej jakby sklejki, różne kształty. Kiedyś robiliśmy z panią Ewą takie kartki. To można jeszcze dodatkowo posypać klejem i brokatem. O. I się robi z tego różne rzeczy. Wiesz co, ja chyba muszę zobaczyć instrukcję. Tu są takie drzwi. To nie wiem, co jest, ale zaraz zobaczymy instrukcję. Można z tego zrobić szopkę bożonarodzeniową. O! Jeszcze coś tam jest? Tak, a to są okna i do środka włożyć może lampeczki.
To się z tego tak robi.
I takie, ach, taka szopka latarenka. No, coś pięknego. No to pokaż tutaj do kamery. Make your own Christmas lantern.
A miałeś iść na ten pacjent.
Nie, nie jadę, bo nie ma. Chodź.
Ty, nie, nie idę, bo żeśmy przyszli, bo tę książkę wymieniłam.
Aha.
Ty wiesz co, byś wpadła, bo mam do ciebie takie, bo ja teraz będę obiad gotować, takie rzeczy, bo wczoraj porządek robiłam i tam wynalazłam takie krzesła, może byś się przydały, coś tam jeszcze tylko.
Nie.
Dobrze.
Dobrze, będziesz miała czas, to wpadnij. Ja idę na panią tam. Idę po takie ładne kurtka taka, no.
Pan Tak, dobre kurtki.
No, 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 jak wejdzie, to wejdzie.
No dobra. Tak będziemy odsyłać i tak, nie?
No. Nie, z tych to nie kupię nic.
O, Iza oddzwania do mnie, poczekaj.
A co chce?
Nie, to ja do niej dzwoniłam, nic nie chcę.
Aha, to idzie.
No halo, możesz gadać? Nie, no tak chciałam zapytać, co u ciebie słychać.
A, w biurze! A no tak, Boże, ale ja jestem. To sorry, to nie będę ci przeszkadzać. Myślałam, że masz już czas, żeby rozmawiać. Dobra, no to udanej Wigilii. Wiola dzisiaj też prezent dostała. Zaraz zobaczysz na tym, <laughs> na Facebooku.
Nie na Facebooku, tylko na tym, YouTubie.
No to buziaczki. No pa. A, na YouTubie. Dobra, to wyślemy jej linka.
Hmm?
A zaraz będziemy składać tą latarnię, co ty na to? Ale dobra, najpierw pokażemy wszystko.
Mhm.
Chcesz napić mojego kakałka? Bo miałam ochotę na kakałko. Dobra. Co my tu mamy? Dalej mamy tak, papier. Papier, błyszczący papier do wyrobu ateciaków albo kartek. Wiesz co? Zapal światło, bo nie widać tutaj nic. Trzymaj.
Mhm.
O, teraz. No czarny w czarny nam się przyda do ramek różnych. Bardzo ładny.
Dalej?
Dalej, takie coś.
Takie coś, czyli
Zestaw kosmetyczny, to jest,
na basen.
no nie tylko, bo na przykład soli nie wsypiesz do basenu, to jest sól do kąpieli, no to do wanny, to jest balsam do ciała, a tamto jest mydło do ciała. No i myjka w środku. Bardzo uroczy komplecik, prześliczny.
Mamie się przyda.
A później, nie no, obie będziemy używać, a później sobie możemy to opakowanie do czegoś wykorzystać. Możemy zrobić sobie coś skrapowego. No, pendrive tutaj do kamery. Tak. Fajny, Philipsiaka, bardzo dobrej jakości. Śliczny papier do scrapbookingu. Już mnie ręce świerzbią, żeby zrobić jakąś kartkę ładną.
Mhm. Bo nie wiedziałeś, że lubię robić różne kartki, różne wyroby na klubie pacjenta, to wiedziały, co mi kupić.
No.
I poprosiły Mikołaja.
No i taki papier do scrapbookingu. Może otwórz, Wioletka, pokaż w środku, co tam jest. To jest nie tylko do scrapbookingu. Nie, to się normalnie otwiera, tylko tu się tak trochę zaczepia. Chociaż nie, jest taśma klejąca. Tu można jeszcze robić takie specjalne koperty. Kiedyś robiłyśmy z panią Ewą w tamtym roku. Bo matko, ile ta pani Ewa nas nauczyła scrapowego, to jest nieocenione, co ona dla nas zrobiła. Dobra, teraz tak. Pomóż ci?
Mhm. Pomocy.
Pomagam. Zawsze możemy wziąć nożyczki tam.
Ja już wiem, jak ten film nazwę.
Jak?
To dostałam od warsztatowego Mikołaja.
Proszę. Takie są papiery. A jeszcze dodatkowo jest wstążka, którą można przykleić i związać tą kopertę, żeby się nie otwierała. Są super koperty, jeżeli chcemy dać komuś kasę.
Mhm. Mhm.
To po prostu malutka kopertka. O, zobacz, widzisz, nawet tutaj są wytłuczenia, żeby kopertkę zrobić. Prześliczne. Naprawdę urocze prezenty. Takie kreatywne.
Mhm. Fajne.
Nie wiem, czy tu widać ten papier. O, przepiękny ten papier jest. Naprawdę przepiękny. Po prostu czuć magię świąt. Można włożyć pieniądze, albo można włożyć biżuterię na przykład. Albo jakiś karnet na siłownię. O, tu jakieś bileciki, które można dołączyć do prezentów. Czekaj. Tak, tu bileciki ciąg dalszy, takie bardziej eko, dla miłośników zdrowego odżywiania i trybu życia. A tutaj złote pieczęcie,
No nieźle.
które można przykleić.
Gdzie ten Mikołaj to wynalazł?
No, nie widziałam czegoś takiego. Fajne. Super.
Warsztatowy.
No, czekaj, przykleję, żeby się nie rozwalało. Możesz to schować. Może z Karolinką sobie machniemy jakieś kartki świąteczne, bo bardzo by mi się chciało.
Już? Koniec?
Mhm.
Zakończymy?
Mhm. Jeszcze może tylko dodaj, że dodałaś niezdrowe słodycze też dostałaś.
Okej. O tak, pokaż.
Ale nie ma się czym chwalić, bo niezdrowość zawsze będzie niezdrowością.
Mhm.
Słodycze już nie mają opakowania, bo ktoś się do nich dobrał, ale mają wygląd.
No. <laughs> Koniec?
Koniec.